Cześć, tu Riffertone. Chcielibyśmy Was serdecznie zaprosić na... Cześć, tu Riffertone, Jarek i Albert, czyli ja. <laughs> Musisz, musisz, musisz nas słuchać. Cześć, tu Riffertone. I ja, Albert, <laughs> chcielibyśmy Was zaprosić na odsłuchanie naszego koncertu online na stronie Centrum i Kultury i Sztuki. Centrum Kultury i Sztuki. <laughs> O, C K S. Na YouTube, online, C, C K S. Nie. Patrz do kamery.
trzysta trzy.
Przestań tak robić, to w ogóle dekoncentruje wszystko. Wszystko.
Już wiecie, dlaczego on nie mówi.
Cześć. Chciałbyś wystąpić w szkolnym przedstawieniu na Dzień Nauczyciela? Cześć, tu Riffertone, Jarek i ja, Albert. Chcielibyśmy was zas- zastąpić. <laughs>
Jesteś sobą, niech ludzie cię poznają. Tu Riffertone, Albert, Jarek. Musicie być z nami.
Teraz jeszcze mówisz. Tak. Specjalnie dla was będzie możliwość odsłuchania naszego występu online na kanale C K I S, na kanale YouTube C K I S.
Cześć! Tu Riffertone, Albert i Jarek. Już w marcu będziecie mieć niewyobrażalną okazję, żeby posłuchać live koncertu na stronie. <laughs>
Chcielibyśmy was zaprosić? Nie. Zapraszamy, <laughs> zapraszamy was do odsłuchania naszego występu online na kanale YouTube C K I S w Kaliszu. C K I S Kaliszu.
E, w marcu będziecie mieć niesamowitą okazję, żeby posłuchać live koncert Riffertone w Kaliszu na stronie YouTube C K I S. Albert i Jarek. My już jesteśmy po koncercie, ale wy jeszcze go nie słyszeliście. Ale będziecie mieć taką sposobność prawdopodobnie w marcu, także gorąco was zapraszamy na odsłonę Riffertone Live.